Siedzisz w świecie gier, nie wszyscy są tu dorośli, nie wszyscy mają uzdrowione wewnętrzne dziecko, więc najlepiej jest założyć z góry, mieć taki aksjomat, że tu wszyscy grają i że lądujesz w grze i albo zagrasz dobrze, mądrze, z dobrym życzeniem dla wszystkich, no albo w ogóle nie zagrasz, bo zagrają tobą i konsekwencje będą stosowne do tego. Cześć. Rozmów z auta ciąg dalszy. Jak się dużo jeździ, to najlepiej wtedy nagrywać. Z góry przepraszam za wszelkie dodatkowe dźwięki zakłócające ewentualnie odbiór. Zawsze możesz nie słuchać, możesz wyłączyć. A tymczasem dla tych, którym to nie przeszkadza, chciałabym powiedzieć więcej o grach, czyli z serii Gry Ludzkie. I najpierw, żeby spojrzeć z takiej praktycznej perspektywy na to, co się wydarza w Twoim życiu jako, jako gra ludzka, no to tak jak już wielokrotnie mówiłam, powtórzę to znowu, potrzebujesz sam przestać grać. Przestajesz grać, widzisz, w co grają inni. No ale żeby przestać grać, trzeba najpierw uznać, że nic być nie musi. Po prostu nic nie musi, wszystko może. Automatycznie, tym samym. W moim życiu tak jest i powiem Ci, że to się pięknie sprawdza, bo doświadczasz tego, co filozofowie nazwali nieznośną lekkością bytu. Czy ona jest nieznośna? No, materia ogólnie trzy D to jest coś gęstego, więc nie tak łatwo mimo wszystko osiągnąć lekkość bytu. Ale wydarza się ona w tych chwilach, w których nic nie doskwiera, nic nie boli. Tak jak na przykład dzisiaj jest piękna pogoda, złota portugalska jesień. Generalnie w relacjach się wszystko dobrze układa, żadnych wyzwań, żadnych problemów. No oczywiście ty tą swoją lekkością stymulujesz i wręcz przywołujesz do swojego życia jeszcze więcej takich bezkłopotliwych przelotów, zarówno z innymi, jak w działaniach, w biznesie, jak też w nowych projektach. Tak to po prostu działa. No ale tutaj chciałabym, żebyśmy sobie powiedzieli o tym, Że my wszyscy właściwie, wchodząc w jakieś relacje z innymi, niezależnie czy to są relacje przyjemne, twórcze, czy to są relacje konfliktowe, występujemy w jakimś miejscu w ich bajce. Co mam na myśli? Mam na myśli po prostu to, że każdy człowiek jest w jakiś sposób uwarunkowany swoimi doświadczeniami, swoim rodzajem interpretacji, swoją osobowością wrodzoną, swoimi fiksacjami, deficytami i tak dalej. I to, co my na przykład zauważyliśmy z moim mężem, to że jak zatrudniamy pracowników, to bardzo często, nie, zawsze, właściwie zawsze, łatwo jest zauważyć, czy oni mają mommy issue, czy mają daddy issue i z kim relacje rozgrywają, tak? Z kim dany człowiek będzie rozgrywał, bo albo będzie to coś ze mną i na przykład będzie traktował jako święte tylko jego słowa, a moje tak powiedzmy mniej, albo dokładnie na odwrót. I oczywiście to nie zależy od nas, bo my mamy równie dużo cierpliwości, serca i najlepszych życzeń oraz uczciwości do wszystkich. Natomiast tam trafiasz z tym samym rozdaniem na te właśnie różne uwarunkowania i tym samym różne miejsce w grze tej osoby, w którą ona sobie generalnie w środku, w swojej podświadomości, w swoich innych relacjach rozgrywa i jesteś jakimś tam aktorem na tej scenie, chcąc nie chcąc. W zależności głównie od tego, czy jest to przeniesienie z mamy czy z taty. I bardzo fajnie się tym bawimy, bardzo sobie ciekawie rozmawiamy na ten temat. Jest to dość zabawne. No, niemniej, to nie wystarczy, że to widzisz. Oczywiście bezsensowne jest stawiać opór i żądać, żeby ta osoba zmieniła nagle całą przeszłość i całość swoich uwarunkowań, zwłaszcza że no na przykład elektryk czy pan, który buduje mur, no niekoniecznie jest zainteresowany rozwojem osobistym, więc trzeba samemu tak odpowiedzieć, wybrać takie rozdanie własne, które będzie jak najmniej kłopotliwe dla wszystkich, a jednocześnie być może potencjalnie rozwijające dla tej osoby.
I naprawdę, jak patrzysz tak uważnie, to widzisz, że ktoś na przykład boi się kobiet, bo boi się, bał się mamy, jak był małym chłopcem, bo może mama krzyczała, bo może była zbyt wymagająca. I on jest wręcz jakby głuchy na to, co mówi mama. Tak było na przykład z naszym ogrodnikiem, którego poprosiłam jeszcze w lecie o ścięcie kilku niezdrowych gałęzi. I ogrodnik powiedział, że nie, że teraz nie, te gałęzie były już martwe. Jakby całe drzewo okej, ale jedna gałąź ewidentnie zachorowała i już jest do odcięcia. I ewidentnie ona w mojej percepcji obciąża to drzewo. Ono musi jakoś z tym sobie radzić, dealować z tym. Ale pan ogrodnik nie, bo, bo to będzie na jesień. Okej, przyszła jesień, dalej nie ściął. No i teraz co? I teraz tak, ja mogę to skaskadować na męża i powiedzieć, ty z nim gadaj, bo on ciebie bardziej słucha, co zresztą też zrobiłam, ale pomyślałam sobie, no dobra, a co jak ja mu wystąpię jako dobra mama i zamiast go opieprzyć, że ciągle tego nie zrobił, po prostu będę go prosić tak wytrwale, aż to zrobi, z łagodnością, z miłością, z szacunkiem. Jest to upierdliwe trochę, no bo chciałoby się mieć takie rzeczy z głowy. Są poważniejsze projekty niż ścięcie gałęzi drzewa, ale jest to też potencjalnie jakieś tam wyzwanie. No i tak na tym przykładzie opierając się można powiedzieć, że ty nigdy nie wiesz do końca, na co trafisz swoją osobą, swoim zachowaniem u drugiego człowieka. Oczywiście najczęstszym rozdaniem, najczęstszą grą w świecie ludzkim jak dotąd, z tego co obserwuję, jest gra rodzic-dziecko. Gra rodzic przynosi wiele profitów, gra dziecko jeden głównie pozycję ofiary i niewiniątka. No więc jedni wybierają grać postać rodzica, a drudzy wtedy się przy nich regresują, no i tam w zależności od tego, w czym im się ten regres wyraża, to albo są dzieckiem przerażonym, albo dzieckiem uległym, albo dzieckiem posłusznie wykonującym zadania. W każdym razie ta gra w rodzica no, jest dosyć opłacalna i nawet czasami konieczna. Tu również muszę zaznaczyć, że na przykład jeżeli ktoś, kto dla ciebie pracuje, czy w jakiś sposób jest tobie podwładny, również wchodzi w ten zakres twoje dziecko, Nadużywa cierpliwości, przekracza granice, naciąga umowy, czy w ogóle zapomina o umowach, ignoruje je, to trzeba wystąpić z rodzica. Trzeba wystąpić z rodzica, trzeba wtedy wyraźnie powiedzieć, co nam się nie podoba, gdzie widzimy to uchybienie i wyciągnąć jakieś konsekwencje. Delikatne. I to nie musi się odbywać w atmosferze złości, strasznej krytyki, ale takiego dobrego rodzica czasami warto wyciągnąć. To jest taki mocny as w rękawie na okoliczność oczywiście sytuacji, gdy nie wystarczy komunikacja dorosłego. Również wczoraj na przykład mój mąż zrobił właśnie ten zabieg w stosunku do jednego z pracowników, który miał odgruzować no, duże ilości rzeczy w nowej nieruchomości, dużo tam było no, tak zwanych śmieci, rzeczy porzuconych przez poprzednich właścicieli. Naprawdę cała przyczepa tego się zgromadziła i zadaniem tego człowieka było selekcjonować osobno metal, osobno papier, osobno gruz, bo jest to później ważne na wysypisku śmieci. No i okazało się, że niedokładnie przeselekcjonował, nawet bardzo niedokładnie. Jak coś już było na przykład w pudle, to tam nie wnikał i tak to wrzucał, a potem na wysypisku był z tym kłopot. W związku z czym mój mąż mu to spokojnie powiedział, że chyba sam wie, że się nie przyłożył, że nie potraktował tego zbyt serio, tej prośby o selekcję i w związku z tym za te godziny, kiedy to robił, nie będzie miał zapłacone. I wyobraźcie sobie, że człowiek nawet cienia oporu nie stawiał, przyjął na klatę, jak to się mówi, i nawet wydaje się, że z wdzięcznością, a takie jedno ustawienie, taki jeden zabieg powoduje, że ta osoba już potem, że tak powiem, jest na torach i już ma ciebie w takim miejscu, że nie ma ściemy, tak? Że u tej osoby nie ma co naginać, bo, bo nagradzana jest uczciwość, ale też nie przegapia się nierzetelności. Więc polecam taką postawę i do dzieci własnych, i do pracowników. Natomiast wolność od gier nie oznacza, że ty nie wybierzesz nigdy właśnie zagrać. Bo żeby wygrać, trzeba grać, to przysłowie jest prawdziwe. Siedzisz w świecie gier, nie wszyscy są tu dorośli, nie wszyscy mają uzdrowione wewnętrzne dziecko, więc najlepiej jest założyć z góry, mieć taki aksjomat, że tu wszyscy grają i że lądujesz w grze i albo zagrasz dobrze, mądrze, z dobrym życzeniem dla wszystkich, no albo w ogóle nie zagrasz, bo zagrają tobą i konsekwencje będą stosowne do tego.
Więc paradoksem fascynującym jest to, że kiedy już nie musisz grać i nie grasz sam z siebie automatycznie z podświadomości w żadną z gier, to wtedy dopiero możesz grać mądrze i świadomie, nie oszukując nikogo, ale używając takich kart, które dają tobie i jeszcze na dodatek innym wygraną, bo jak wiadomo, odkryto również już, zwłaszcza w biznesie, taką grę, jaką jest win-win. Wygrany, wygrany. Wszyscy mogą być wygrani, tylko trzeba grać z pewnej wyższej perspektywy, z poziomu, na którym zarówno widzisz ruchy na szachownicy i te rozdania, i cele tych rozdań, jak ich podświadome motywy, jak też widzisz ten nadrzędny cel, który będzie tak zwanym większym dobrem, dobrem, które obejmuje wszystkich obecnych w tej grze. To tyle na temat zarysu gier ludzkich. Pozdrawiam, życzę miłego wszystkiego. Do zobaczenia, pa pa. Mam nadzieję, że ten film Ci się podobał i że wniósł jakąś wartość w Twoje życie. Jeżeli chcesz być z nami na bieżąco, tworząc społeczność ludzi wolnych i szczęśliwych, to polub to wideo, zasubskrybuj nasz kanał, a jeśli chcesz dostawać powiadomienia o pojawieniu się nowej treści, naciśnij również dzwoneczek. Przydatne porady na każdy dzień i unikalne treści znajdziesz także na naszym Facebooku oraz na Instagramie, do których linki znajdują się w opisie poniżej. Do zobaczenia wkrótce!